14 stycznia imieniny świętują Feliks, Hilary i Nina. A przysłowie na ten dzień to: kiedy ptaki w styczniu śpiewają, to im w maju dzioby zamarzają. 14 stycznia 1430 roku Szczepan Proski, dziedzic w Prochach, otrzymuje wwiązanie w dobra Dziersława z Chełkowa. W ten sposób powiększa się majątek Szczepana Proskiego. W 1581 roku w pobliżu Wielichowa w kierunku zachodnim znajduje się młyn Męcina. W 1607 roku w protokolarzu cechu krawieckiego Marcin Liczba, Stanisław Budzyński i Błażej Krzywosz nazywani są fundatorami Wilkuru, to znaczy statutu prawa cechowego. Pozostali członkowie cechu to Wojciech Krzyżan, Paweł Książek, Grzegorz Łuszczek. W 1630 roku, 14 stycznia, przy kościele farnym w Wielichowie powstało Bractwo Literackie. Do jego obowiązków należała opieka nad ołtarzem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w kościele farnym. Członkowie bractwa mieli również obowiązek śpiewać psalmy podczas mszy świętych. W 1694 roku w Wielichowie pracował kowal Michał Mokrszczak. I kolejne wiadomości dotyczące krawców. W 1698 roku na urząd cechmistrza cechu krawieckiego bracia wybrali Mateusza Pluskotę, a w 1706 roku w Wielichowie pracował szewc Mikołaj Kwiczołowicz. W 1758 roku w Wielichowie pracowało kilku krawców. Jednymi z nich byli Michał Linkiewicz i Jakub Strzeszecki. Natomiast funkcję cechmistrza pełnił Wojciech Gałkowski. Urząd ten piastował do roku 1759. W 1789 roku kapituła obniżyła podatek płacony przez rzeźników na rzecz wielichowskiego dworu. Od tego dnia wynosił on 4 złote od każdego rzeźnika. Stawka obowiązywała do 1833 roku. Prawie natychmiast podnosi się liczba zawodowych rzeźników pracujących w Wielichowie z zera aż do pięciu. W 1924 roku, 14 stycznia, podczas wizytacji wielichowskiego folwarku proboszczowskiego stwierdzono, że składał się on z trzech domów mieszkalnych, chlewów i stodoły.